Dobry wieczór, witamy Państwa bardzo serdecznie, wakacyjnie w programie Ręce, które leczą. Ola Nowak i nasz dzisiejszy gość Michał, zawodowy piłkarz.
Zbyszek Nowak.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Drodzy Państwo, zadajecie mi Państwo takie pytania, dosyć nawet często, czy trzeba w to wierzyć. Zadajecie mi Państwo również takie pytania, jak to działa przez telewizję? No jak to w ogóle może działać przez telewizję? I ten przykład, który chcemy Wam pokazać dzisiaj, jest jednym z bardzo wielu przykładów. Ja zajmuję się również tak zwanymi braćmi mniejszymi. To są nasze zwierzęta, psy, koty. Nieraz tak bywa, że na jakiejś sali, oprócz tego, że są ludzie, to jeszcze tam potem jakiś kotek, jakiś piesek. A ostatnio ratowałem takiego Reksia w Krakowie. Reksia do mnie przyniesiono, no a niedawno dostałem taki krótki filmik i Reksio już chodzi ładnie, biega, nóżki z tyłu pracują doskonale, co nie oznacza, że w każdym przypadku jestem w stanie zrobić wszystko, ale zawsze próbujemy i wtedy możemy osiągnąć sukces.
No właśnie, dzisiaj lekkie wakacyjne klimaty. Dzisiaj nie o ciężkich chorobach, nie o wielkich problemach. Dzisiaj o tym, jak mogą skorzystać z energii zwierzęta, zobaczycie w krótkim filmie, a potem rozmowa z arcyciekawym gościem, ze sportowcem, zawodowym piłkarzem Michałem. Ale najpierw film.
Basiu, powiedz, jak to się w ogóle stało, że ten program pojawił się na antenie?
Po prostu zdaliśmy sobie sprawę, że nasi widzowie będą chętnie oglądać taki program, który daje nadzieję ludziom, którzy są chorzy i którym często lekarze już tej nadziei dać nie mogą. Ja nie bardzo wierzyłam wtedy w tę twoją uzdrawiającą moc, <laughs> ale myślę sobie, ludzie będą chcieli to oglądać, robimy taki program.
Basiu, ale wiesz, ludzie bardzo często myślą, że jest to jakaś sugestia. I wtedy te niebywałe reakcje roślin, nawet zwierząt, ta właśnie sprawa, o której opowiadałaś mi, gdzie właśnie, no, jak to było?
Otóż mam przyjaciół, których naprawdę nie można posądzić o to, że ulegają łatwo różnym cudownym mitom, którzy mieli w domu starego kota. Kot był dość sponiewierany, jako że był to kot wojowniczy, błąkał się po okolicy, był kontuzjowany i od kilku lat miał sztywną nogę, którą włóczył. Otóż któregoś dnia, kiedy szedł właśnie w Polsacie program pod tytułem Ręce, które leczą, kot zasiadł przed telewizorem. Był tak absolutnie zafascynowany, że nie dał się ruszyć, nie dał się zgonić. Wpatrywał się z ogromną fascynacją do końca tego programu.
Na co, czym zwrócił uwagę domowników, którzy się nawet nawzajem zwoływali. Mówili, zobaczcie, co Maciek robi, zobaczcie. No i dobrze, i następnego dnia pani domu z wielkim krzykiem zwołuje całą rodzinę i mówi, przyjdźcie zobaczyć. Maciek, który tam 6 czy 7 lat kulał i miał sztywną nogę, chodzi na wszystkich czterech łapach bez żadnych uchybień, <laughs> jest całkowicie zdrowy. I oczywiście no, powiązaliśmy to wszyscy z tym oglądaniem programu ze Zbyszkiem. To jest tylko z pozoru zabawne, ale jak Zbyszek pewno będzie miał okazję opowiedzieć Państwu, takich przypadków było więcej. Są to przypadki prawdziwe i ja się przekonywałam o rzeczach, o których, jak sądziłam, nigdy w życiu nie będę w nie mogła uwierzyć. Sama zresztą doświadczyłam tej mocy, którą ma Zbyszek i wtedy stałam się jego wierną pacjentką, <laughs> wielbicielką i orędowniczką jego możliwości i jego mocy.
Boże.
No właśnie, kot raczej nie poddał się sugestii.
No nie, oczywiście, że nie. To energia płynie cały czas, nawet kiedy tylko macie Państwo ten kontakt, a cóż dopiero kiedy przeprowadzimy ten potężny przekaz energetyczny.
Michale, jak było w twoim przypadku? Czy ty przyszedłeś do Zbyszka jako pacjent, czy po prostu tak z ciekawości? I kiedy to było?
To znaczy kontakt z panem Zbyszkiem zaczął się 3 lata temu. Na początku przyszedłem z problemem medycznym, z racji tego, że gram w piłkę.
Aha. To pewnie była jakaś kontuzja.
Tak, to była kontuzja kolana. Medycyna dawała długi okres rekonwalescencji, ale moja narzeczona namówiła mnie na pana Zbyszka. Przyjechaliśmy na spotkanie indywidualne.
Mhm.
Pan Zbyszek namówił mnie na przyjazd do Podkowy na parę dni. Powiedział, że zrobi to szybciej niż medycyna. No i tak zrobiliśmy. No, przyjechaliśmy do Podkowy na 3 dni. Pan Zbyszek zajął się mną indywidualnie i medycyna dawała 8-9 miesięcy przerwy, a ja po 2 miesiącach byłem tak naprawdę w 100% sprawny.
No cóż, drodzy Państwo, trzeba tutaj powiedzieć o tym, że tak, znacie mnie Państwo z tego, że pomagam ludziom chorym. Być może nie wiecie, że pomagam również sportowcom, pomagam biznesmenom, pomagam śpiewakom, bo jest coś takiego jak talent czy specjalne predyspozycje. Moim podopiecznym jest wielkiej światowej sławy śpiewak i on mówi do mnie tak, mówi: słuchaj Zbyszek, normalnie ludzie mają takie struny głosowe, a ja mam takie. A człowiek, który jest piłkarzem, oczywiście ma odpowiednie mięśnie i teraz jeżeli damy mu, powiedzmy, tej energii, uruchomimy to jego wchłanianie, rozkurczymy naczynia krwionośne, oprócz tego, co ma, damy mu jeszcze więcej, to wszelkie kontuzje, to taki tych kontuzji nie ma i cała reszta innych spraw, a on pewny, bystry, spogląda, prawda, co ma zrobić, z góry już wszystko wie, no i w ten sposób powinien iść do góry jak strzała albo błyskawica.
Tak, no, chciałem dodać, że Pierwszy kontakt z panem Zbyszkiem to były sprawy zdrowotne, ale tak naprawdę po tym spotkaniu problemów zdrowotnych już nie było i cały czas mamy kontakty, czy poprzez zdjęcie, czy poprzez SMS-y.
Aha.
I tak naprawdę pan Zbyszek pomaga, dodaje mi energii tak naprawdę, no pomaga mi w sprawach bardziej mentalnych.
Jak to się objawia? Na przykład, nie wiem, jesteś bardziej spokojny, albo lepiej grasz, albo masz więcej propozycji? Jak to się objawia, ten stały kontakt ze Zbyszkiem?
Tak, no wiadomo, że w życiu sportowca są wzloty, są upadki i czasem ma się gorsze dni.
Mhm.
Wtedy zawsze piszę do pana Zbyszka. Czasem nawet nie muszę. Zdarza się tak, że mam gorszy dzień. Przychodzę do domu z meczu, gdzie nieudanego meczu, a patrzę w telefon, a tak naprawdę widzę SMS-a od Zbyszka, gdzie tak naprawdę nawet o nim nie pomyślałem.
Mhm.
I nie wiem, to jest trochę irracjonalne.
Nie trzeba w to wierzyć, czasami nie trzeba nawet o tobie myśleć, prawda, żebyś ty cały czas mentalnie stał za tą osobą, którą się opiekujesz. A zwłaszcza jeśli tak uwielbiasz sportowców i...
Oczywiście, szczególnie polskich sportowców. Więc jeżeli zgłasza się do mnie ktoś, kto ma odpowiednie predyspozycje, to ja jestem w stanie te predyspozycje niebywale powiększyć i w mojej, jakby to powiedzieć, wśród tych największych dyplomów, jakie mam, to jest Złoty Puchar Admiral's Cup, to jest to najwyższe żeglarskie zawody na świecie.
Mhm.
Ten puchar stał u mnie na stole, to było wiele lat temu. Czy powiedzmy Mistrzostwo Świata w judo, to też kolejna sprawa.
Aha.
Czy w wielu innych jeszcze sprawach, gdzie miałem do czynienia, czy to ze sportowcami, czy to powiedzmy z biznesmenami, czy to z aktorami, czy śpiewakami. Drodzy Państwo, energia jest potrzebna każdemu i do każdego działania, a więc nie tylko chorzy, ale ci, którzy chcą osiągnąć sukces i korzystają z mojej pomocy, to dlaczego mają nie osiągnąć jeszcze większego sukcesu? Mogą to zrobić, wystarczy wyciągnąć ręce, to za chwilę.
No właśnie, myślę, że najlepiej po prostu zrobić to samemu, czyli jakieś takie własne doświadczenie przeprowadzić i za chwilę będzie taka możliwość, jak zawsze przecież będzie przekaz energii i będziesz energetyzował wodę.
Tak.
I myślę, że no, warto poświęcić tę minutę, dwie na taki kontakt, no bo z tego może coś wyniknąć.
Ja powiem jeszcze jedną rzecz. Ludzie, którzy tego nie doświadczyli, mam takiego przyjaciela i podopiecznego, który miał guz mózgu. Ja niczego nikomu nigdy nic nie obiecuję, staram się zrobić więcej niż ktoś się spodziewa. On nie może zrozumieć, kiedy opowiada o tej swojej przygodzie ze mną, która była 3 lata temu, nie może zrozumieć, jak to, że ludzie nie rozumieją tego, że stało się coś niezwykłego. Proszę Państwa, udało się uruchomić zakłóconą pracę organizmu. Udało się znaleźć przyczynę problemu zdrowotnego, bo to nie wystarczy tylko tak machnąć rękami i jest na chwilę dobrze. Czasem trzeba to powtórzyć, czasem jest potrzebna konsekwencja, ale przede wszystkim dyscyplina. I wiem, że ty masz bardzo dużo dyscypliny.
A ja się przyznam szczerze, że nie zawsze, jeśli chodzi o tą wodę, <laughs> bo Zdarza mi się zapominać albo po prostu z lenistwa zapominam naenergetyzować tej wody, a wiem, jakie to jest ważne, szczególnie w życiu sportowca, ale muszę powiedzieć szczerze, że jeśli robi się okłady z tej wody energetyzowanej, naprawdę przechodzi jakiś chłód, jakaś energia i no coś w tym jest po prostu.
Mhm. Coś w tym jest.
Drodzy Państwo, mam nadzieję, że Reksio z Krakowa też siedzi przed telewizorem. Jeżeli zauważycie Państwo, że Wasze zwierzęta interesują się przekazem energetycznym, to proszę się temu nie dziwić. One jeszcze lepiej odbierają działanie energetyczne, jak po prostu pozostali uczestnicy naszego spotkania i działania energetycznego. Pamiętajmy o tych trzech gestach. Ten pierwszy, ten drugi, ten trzeci. Tylko moje dłonie będą do Was skierowane. No cóż, to w takim razie, żebyśmy jeszcze lepiej, jeszcze lepsze połączenie uzyskali, no trzeba pozytywnie się nastawić, a to bardzo łatwo osiągnąć, bo wystarczy najzwyczajniej w świecie się uśmiechnąć. A więc próbujemy, uśmiechamy się, wyciągamy dłonie i uwaga, zaczynamy ten nasz główny, potężny przekaz energetyczny. Ta energia, która płynie do Państwa, jest opisana znakiem ujemnym. W tym znaku pracuje cały nasz organizm. I to jest nasz pierwszy gest. Jedna minuta, oczywiście umowna. Drugi. Dłonie przybliżamy do siebie, ale ich nie składamy. Może występować odpychanie, przyciąganie, parzy w dłonie. Dłonie rozsuwamy do takiego momentu, kiedy nie czujemy tego żaru. To jest nasz drugi gest. Energia, która zgromadziła się na powierzchni dłoni, teraz ulega uformowaniu. Nasz trzeci gest. Obie dłonie kładziemy na naszym ciele. To jest nasza pozycja generalna. Te dłonie możemy położyć gdziekolwiek indziej, ale teraz energia, która zgromadziła się, uformowała, przepływa do naszego ciała, powoli wszędzie będzie się rozchodzić, a na zewnętrzne strony naszych dłoni, z całej powierzchni naszego ciała spływa ten śmietnik energetyczny. Kiedy mija trzecia minuta tego naszego kontaktu, co robimy? Odpromieniowanie. Teraz odrywamy dłonie, odrzucamy, jakbyśmy coś strzepywali i klaszczemy. Jakie to proste. Każdy nasz kontakt może być również kontaktem mentalnym. Wówczas Państwo sobie wyobrażacie, jak Zbyszek wygląda, wyciągacie Państwo dłonie, ale wówczas jedna minuta, druga minuta pełna, trzecia minuta i dobrze jest wówczas po takim kontakcie położyć się i przykryć na około 20 minut. Myślę, że to Państwo zrobicie po naszym programie, ale możecie dalej oglądać Superstację, bo to może się okazać dla Was dalej niezwykle ważne, ponieważ jeszcze długo ta energia będzie promieniowała przez ekran. Proszę Państwa, energetyzacja wody. Wiem, że Państwo macie butelki z wodą przygotowane, kartki wodne. Jeżeli ktoś nie ma, to proszę dzwonić do Podkowy albo wejść na stronę nowak.pl. Tam jest wszystko, co jest niezbędne, abyście Państwo mogli zaopatrzyć się w kartki wodne. Kartka wodna to jest zdjęcie energetycznie czynne, które nie tylko wspomaga proces energetyzacji, ale także Zabezpiecza naenergetyzowaną wodę przed wpływem negatywnych energii. Co to może być? Promieniowanie geopatyczne wychodzące z Ziemi i tak dalej, i tak dalej. Co znaczy zdjęcie energetycznie czynne? Zdjęcie człowieka, który mówi, że działa przy pomocy energii, promieniuje energią. I teraz korzystając z tego, że wszyscy jesteśmy ze sobą połączeni, tym połączeniem do każdego płynie energia, przez przybliżone dłonie przepływa do wody. W ten sposób woda staje się potężnym magazynem energii. Przybliżamy nasze dłonie, zaczynamy proces energetyzacji wody. Teraz odrywamy dłonie, odrzucamy, jakbyśmy coś strzepywali i klaszczemy. Proszę Państwa, okłady z tej wody. Wszystkie po 5 minutach wyrzucamy. Ilość, częstotliwość okładów jest nieograniczona, tyle ile potrzeb, ale jeżeli mamy taką sytuację, że boli nas ząb i zrobimy sobie okład i ten ból nam ustąpi, proszę i tak iść do dentysty, bo ból jest tylko sygnałem. Chciałbym również, tu dostałem taki, proszę Państwa, krótki SMS. Dzień dobry, Panie Zbyszku, pisałam o bólu wczoraj po programie, zrobiłam okłady na kręgi szyjne i przespałam całą noc. Inna sprawa wynikająca zarówno z kontaktów z naenergetyzowaną wodą, jak również z naszego kontaktu energetycznego. Panie Zbyszku, po ostatnim programie przeszłam wręcz rewolucję w moich jelitach, od biegunki przez temperaturę. Dzisiaj czuję się dobrze, wszystko minęło, to jakby było swoiste oczyszczenie. Proszę pamiętać, jeżeli wystąpi po naszym kontakcie temperatura, biegunka, wymioty, wysypka, dreszcze, proszę się nie denerwować, to organizm poddany temu oddziaływaniu uwalnia się od toksyn, uwalnia się od trucizn i za chwilę będzie świeciło piękne słonko na naszym zdrowotnym niebie i okaże się, że zaczniemy osiągać te wszystkie rzeczy, które będą dawały nam jak największą satysfakcję.
Michale, wspomniałeś, że i tobie zdarzało się robić okłady z takiej energetyzowanej wody.
Tak, tak.
Ze skutkiem natychmiastowym, czy musiałeś powtarzać i uzbroić się w cierpliwość?
To znaczy robiłem te okłady z tej wody i tak naprawdę to musi być proces powtarzalny. Tak naprawdę jednorazowy okład nic nam nie da.
Mhm. No zwłaszcza jeszcze, jeśli to jest duża i ciężka kontuzja, to
Tak. Tak, nie możemy się załamywać po jednym okładzie, że nic nie pomaga, po prostu trzeba to cały czas kontynuować i wtedy naprawdę widać efekty.
ty konsekwentnie od 3 lat w tym, czy w trybie intensywnej opieki przez zdjęcie, czy w spotkaniach bezpośrednich jesteś i przed wejściem do studia mówiłeś, że czujesz tę opiekę, że to jest jakoś wyczuwalne w tym, co się u ciebie dzieje, jakie jest twoje nastawienie.
Tak, no ja muszę sam przyznać, że ja sam do tego sceptycznie podchodziłem i dopiero Gdy zobaczyłem efekty, to wtedy zacząłem regularnie mieć kontakt z panem Zbyszkiem i namawiam też bliskich znajomych do tego, chociaż nie wszyscy są nastawieni pozytywnie, ale myślę, że w końcu, jeśli będą potrzebowali naprawdę pomocy, to się zdecydują.
Mhm.
A jeśli chodzi o energię, nie tylko jeśli chodzi o energię potrzebną do zdrowia, to muszę się przyznać, że od 3 lat, od kiedy jestem w kontakcie z panem Zbyszkiem, to w klubach, w których byłem, kluby jako całość odnosiły duże sukcesy, bo awansowały do innych lig, także do wyższych lig, także widać, że kontakt ze Zbyszkiem przeze mnie działa na całą drużynę.
Mhm. Chcesz powiedzieć, że to ty takim byłeś ambasadorem tej dobrej energii i udzielałeś jej reszcie?
Mam nadzieję, że tak było. Mam nadzieję, że tak było.
No właśnie, wspominaliście też o tym, że trochę inaczej teraz reagujesz na różne rzeczy, że nie tak łatwo cię zrazić, że nie tak tak?
Ja tutaj przypominam sobie jedną taką sytuację. Otóż kiedyś otrzymałem takiego SMS-a, że poszedł na piwo z kolegami, prawda, i w ogóle już prawie rozstał się ze swoją narzeczoną, tak było? No, no, no.
Coś może tak było.
I potem wiesz, a co ja powoduję? Ja powoduję, że jeżeli jakiś związek się rozsypuje, rozpada, to nagle ci ludzie, którzy kłócili się ze sobą, ale po co my się kłócimy, <laughs> prawda?
Czyli jakaś...
I to wszystko.
Tak, no pan Zbyszek przywraca taką harmonię i tak, tak.
Właśnie, harmonia, dobre słowo, tak, tak.
I myślę, że odkąd jestem w kontakcie z panem Zbyszkiem, trochę stałem się bardziej spokojny, podejmuję bardziej racjonalne i takie stonowane decyzje i myślę, że to też jest
Aha.
No właśnie, w szatni.
łatwiejsze w życiu.
Powiedz, jak to jest w szatni.
Tak, no w szatni ja kiedyś byłem bardzo impulsywny i to się odbijało też na drużynie i później na moim wizerunku, a tak naprawdę teraz
Mhm. Umiesz podejść z dystansem do problemu.
tak, umiem podejść z dystansem, spojrzeć na to z innej strony i dopiero gdy mam tak naprawdę, gdy wszystko przemyślę na spokojnie, oczywiście po kontakcie z panem Zbyszkiem mentalnym, bo to nie jest tak, że mi podpowiada, co mam mówić.
Mhm. Mhm. <laughs> No jasne, że tak.
<laughs> Tak, to wtedy reaguję.
Proszę Państwa, naczynia krwionośne są rozkurczone, wchłanianie uruchomione. Jest lepsza akcja mięśnia sercowego. Jeżeli ktoś już ma tutaj te wszystkie mięśnie, prawda, jest wytrenowany, jest zawodowo się tymi sprawami zajmuje, to zajmuje się jeszcze lepiej, bo niestety to życie daje tyle problemów i tyle stawia przed nami rozmaitych przeszkód, że chcielibyśmy coś osiągnąć i nie starcza nam sił. Po kontakcie to wszystko wraca, myślenie jest jasne, patrzymy na wszystko z góry, wiemy, w jaki sposób mamy funkcjonować, żeby odnosić sukcesy.
Mhm. No właśnie, Michał powiedział harmonia, a ja bym dodała jeszcze I to mi się wydaje, bardzo często się sprawdza naprawdę, że kontakt z tobą dodaje pewnego rodzaju odwagi człowiekowi.
Harmonia.
Właśnie do tego, żeby pewności siebie,
Pewności siebie.
Tak, pewności siebie przede wszystkim.
prawda?
No i właśnie tej takiego spojrzenia na świat w ogóle tak z zupełnie innej strony, z takiej głębi trochę.
A dlaczego ja mówię odwagi? Ja mówię odwagi dlatego, że ludzie bardzo często boją się na przykład zmieniać coś w swoim życiu, prawda? Jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, tu nam dobrze i wszelka perspektywa jakiejkolwiek zmiany niesie przede wszystkim takie poczucie, ojej, będzie to wyzwanie, będzie ciężko. A ja zauważyłam, że ludzie, którzy się z tobą kontaktują, Zbyszek, oni tych obaw nie mają. Idą po prostu w tę zmianę pewni, że to będzie zmiana na lepsze i pewni przede wszystkim tego, że podołają.
Myślę, że to jest tak, że każdy w życiu ma taki hamulec, który ma zaciągnięty i który nie pozwala iść do przodu, a tak naprawdę po kontakcie z panem Zbyszkiem ten hamulec jest odblokowany i jeszcze czuć te ręce na plecach.
Mhm. No właśnie. I wiesz, to jest dobra postawa wszystkich twoich znajomych, że są sceptyczni. Zbyszek zawsze mówił, że on bardzo lubi sceptyków. Że sceptyk to jest ktoś, z kim można sensownie porozmawiać, bo nie przyjmuje wszystkiego za dobrą monetę, na wiarę i tak en masse, tylko można z nim porozmawiać i pozwolić mu, żeby się przekonał, prawda?
Oczywiście.
Czyli wszystkie argumenty przedstawić i tak dalej. Czyli sceptycyzm to jest coś, co sobie chwalimy, bo wtedy można rzeczywiście doświadczyć czegoś na własnej skórze.
Sceptycyzm chroni nas przede wszystkim przed błędami, które popełniamy. Kiedy uwierzymy, że coś działa, to nie działa wcale.
Mhm.
Pani Basia Pietkiewicz była wielkim sceptykiem, to jednak po tym przypadku z tym kotem o 180 stopni zmieniła całą orientację, bo jeżeli działa to na zwierzęta, to cóż dopiero na ludzi. Przecież to nie jest sprawa wiary, bo nie trzeba w to wierzyć, ale trzeba po prostu działać, trzeba korzystać. Można nawet przywieźć zdjęcie człowieka, który w ogóle o tym nie wie, bo na przykład ktoś jest nieprzytomny, niemowlę, czy powiedzmy jakieś inne sytuacje.
No oczywiście.
Jest bardzo wiele, ale tych możliwości. Natomiast powiem Państwu, że sportowcy to, ponieważ sam byłem sportowcem, trenowałem judo, karate, boks, jestem żeglarzem, drodzy Państwo, no w ogóle człowiekiem, powiedziałbym, bardzo aktywnym.
Całe życie bardzo właśnie aktywne życie.
I kiedy widzę człowieka, ja wylewałem tony potu na treningach, jak spotykam czasem mojego trenera, proszę Państwa, to mimo, że minęło bardzo wiele lat, to patrzę na niego z wielkim szacunkiem, bo od nikogo nie dostałem tak w skórę, jak od niego na tych treningach. To nieprawdopodobne.
No,
Ale proszę Państwa, więcej potu na ćwiczeniach, tak mówię w wojsku, mniej krwi w walce.
też teraz wiem, za co ty tak kochasz sportowców, bo już od dawna wiem, za co Zbyszek kocha artystów, za budowanie ducha, a sportowców po prostu darzysz olbrzymim szacunkiem.
Tak. Tak, to są wojownicy, oni walczą, prawda?
Mhm.
Hadźmę!
<laughs> I ty jesteś w stanie, tak jak
Tak, walczyć!
Tak, ale
Tak.
powiedział Michał, te ręce na plecach delikatnie
właśnie
Tak jest.
położyć, żeby to szło.
w sporcie potrzebny jest, ale nie tylko w indywidualnym, ale też w zespołowym potrzebne jest wsparcie, bo wiadomo, że indywidualnie
Tak. Duch walki.
Mhm.
i samemu no, niczego się nie osiągnie i myślę, że takim wsparciem właśnie jest pan Zbyszek i to gdzieś pomaga.
A powiedz mi jeszcze na ostatek, bo już prawie kończymy program, czy intuicja, czy coś takiego zauważyłeś, żeby to się jakoś rozwijało przy kontaktach ze Zbyszkiem? Masz coś takiego czasami, że wiesz wcześniej, co będzie dobre dla ciebie, albo co się wydarzy, albo jakieś takie rzeczy?
To znaczy myślę, że tak. Myślę, że już nawet w tym okresie, w którym teraz jesteśmy, intuicja mi podpowiada, jakie mam kroki poczynić odnośnie swojej przyszłości i będę dalej w to brnął tak naprawdę, mimo gdzieś tam jakichś niepowodzeń.
Mhm.
Dalej będę szedł w tym kierunku, w którym zamierzyłem.
No właśnie. To jest jeden, tak, to jest jeden z genialnych po prostu efektów kontaktu ze Zbyszkiem, bo czasami życie daje nam takie subtelne znaki, których zazwyczaj w ogóle nie widzimy, a dzięki temu, że mamy ten kontakt z tą energią, no ja to na swoim przykładzie mogłabym latami opowiadać, drodzy Państwo, ile mi się przytrafiło takich historii, to dzięki temu słyszymy, czujemy te znaki, odpowiednio szybko reagujemy i mamy szansę sami sobie zmienić to swoje życie na lepsze, prawda?
Dokładnie.
Zbyszek, powiedz o tej jednej rzeczy, bo to jest po prostu coś niesamowitego.
Drodzy Państwo, energia na zawodnika, na sportowca działa jak ptak. On wznosi się nad tym boiskiem i przewiduje pewne ruchy, które za chwilę się wydarzą, zanim one się wydarzą. I znajduje się w tym miejscu, które jest niezbędne, żeby albo podać, albo strzelić, albo obronić, albo wykonać jakiś inny ruch.
Tak jest. No, dziś niestety już musimy kończyć nasz program, więc o znakach opowiemy za miesiąc.
O znakach następnym razem.
Michał, bardzo dziękujemy za wizytę w naszym studio, bo to była fascynująca opowieść.
Ja również. Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, no cóż, sportowcy wygrywają, wszyscy możemy wygrywać. Wystarczy tylko wziąć w swoje ręce odrobinę energii od Zbyszka i na start.
Sportowcy na start.
Do zobaczenia za miesiąc.
Do zobaczenia.
Dziękujemy bardzo.
Do widzenia.
Dziękujemy.